Ziomeczki, z tej strony Pokemaniak, witam was w kolejnym odcinku z Clash Royale. Ym, W dzisiejszym odcinku próbujemy dobić do tysiąca stu pucharków, żeby odblokować kolejną y, już arenę, gdzie mogę zdobyć legendy, więc mam nadzieję, że damy radę. Y, tak wygląda mój skład. Dzisiaj akurat mi się trafiły aż trzy epiki, bo dwa epiki mm, tego y, Baby Dragona, a jeden tego szkieleta. Dobra, więc bez zbędnego gadania zaczynamy.
Rozpraszać, a niektóre leki na nią powodować senność. Obudź się! Claritin Allergy firmy Bayer przynosi ulgę od uciążliwych objawów alergii i nie wywołuje senności. Zacznij znów cieszyć się życiem i rób niezwykłe rzeczy każdego dnia. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu.
Boom. Aj, się.
Ulga od alergii bez uczucia senności.
Mm, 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 mm. Boom. Tak to się robi.
Adidas Adipure. Soli aluminium. Damy gotowe.
Loka, rocket launcher.
Jesteśmy, by pomagać, tak jak Leo, który pomaga przewidzieć to, co dla innych nieprzewidywalne.
Oh no.
Jak Benoit, który pomaga klientom odbudować to, co stracili. I jak Bruno, który pomaga
Damy radę, damy radę, damy radę. Nie, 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 nie. Sorry. Nie było mnie widać na kamerce.
Jesteśmy, dawać z siebie więcej.
Cztery. Dawaj, te, trzy, dwa, dwa, jeden, raz, jeden, kurde.
Więcej niż standard.
Raz. Aś, ty głupie sto. A, dobra. Yy, gra yy, już yy, wygramy, to nie boję się. Już nie boję, patrzcie, pyk. Szybka wygrana, tyle mogę powiedzieć. Mm. Okej. Yy, ile mamy? Najśmieszniejsze, co mogło mnie spotkać. dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć pucharków. Czyli sto jeden do kolejnej areny. Wow. Ale dobra, bez gadania. Kolejna walka. Hmm. Hmm.
Przyniosłem swoje kredyty
A tutaj walka z barbarianami, czyli no barbarzyńcami, barbarzyńcami, barbarzyńcami. Dobra, bomba wybuchnie. Puu!
Hello. Give away, give away, give, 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 gift away. To być crazy, to jest crazy, to musi być crazy. No i... Yeah. Mm. Szybciej, no szybciej. O, dobra, Baby Dragon, przydasz się. Proszę, atakuj kartę. Nie. O. Dobra, jest okej, jest okej, jest okej. Nie, nie możemy już tego przegrać, ludzie. Tak niedużo brakuje. Dawaj, gobliny atakują. Atak. Fire punch. O, o, o. Dobra, zajmij się tymi barbarianami. Barbariany co? Barbariany chcą mnie za załatwić. Jeden barbarian. Jest! Nie trafił. Boom! Pięknie. Pięknie po prostu, pięknie. O, muszkieterko, chodź tu, mordo. Dawaj, dawaj, szybciej, szybciej. Nie mogę tego przegrać, bo to będzie całkiem słabe. O, dobra. Jest, dobra. Opanowana sytuacja. Dobra, to wam wybuchnie bomba, nie mi. Trzy, różankę. Boom! Damy radę, damy radę, damy radę! Jest! Tak! Tak! Huh. Było ciężko, muszę wam przyznać, było, było ciężko. O, pięknie. Przebiliśmy próg tysiąca pucharków. I za niedługo będziemy tutaj, na tej arenie. Już się boję, co to będzie. Okej. Okay. W następnym odcinku będziemy sobie otwierali chesta. Więc czekajcie na odcinki.
Żele pod prysznic Old Spice. Pożegnaj klątwę potu. Powitaj męski zapach.
Bum, bum. X-Bow. Nienawidzę X-Bow. Nie, nie gadaj. Teraz troszkę po... Kogo on ma? Hot Ridera. To on był na tej... na tym. To on był na czwartej arenie. Bo Hot Rider właśnie jest od czwartej areny. No to już się zapowiada niezbyt ciekawie. Mm. Wow, dobra, pięknie go załatwił. Trzy, dwa, jeden. Nie? Nie, jednak nie? Myk. Jak? Kurde, masz szkieleta na drugim levelu. Nie, no to przegrałem, to ludzie. Niech to licho, ale dobra, dobra. Mówiłem? Trudno będzie, ale mamy jeszcze te tysiąc pucharków. Tak? Tak? No, tysiąc dziesięć.
Myślisz, że utknąłeś w operatora, bo zarejestrowałeś numer? Kup starter albo przenieś numer i włącz do internetu.
Yy, piszcie w komentarzach, yy, jakie te składy mogłem robić i w ogóle jakie challenge, bo będę chciał zrobić challenge na przykład, że mm, jeżeli nazbieram już trochę kart, że challenge będę tymi y, kartami rare albo common, czyli po prostu tymi normalnymi kartami y, rzadkimi.
Którym możesz
Albo tymi y,
dziewięćdziesiąt dziewięć złotych miesięcznie.
samymi epikami, y, kiedy już nazbieram ich więcej. Więc piszcie w komentarzu, jakie chcecie challenge. Hmm.
Odpowiedź jest prosta.
Dobra.
Z pożyczką w kasie Stefczyka każdy wygrywa. siedem tysięcy złotych za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych miesięcznie.
Próbujemy jeszcze raz? Jasne.
Kasa Stefczyka kropka p l. Ciebie też może to spotkać.
Hmm.
Dlatego nasi inżynierowie stworzyli Na których przejedziesz nawet osiemdziesiąt.
Nie!
Dzięki
Muszketer! Nie. Dobra, tutaj już muszketer i nie. No to tak trudno. No, Baby Dragon, chodź.
Specjalnie wydany
Mm.
Zapoznaj się z
Mm. O, dobra. Coś jeszcze możemy tu zdziałać, wam powiem, ludzie. Coś jeszcze zdziałać można. Chociaż czy dużo? Nie wiadomo. Chodź P K. Znaczy mini P K, co ja gadam. No, mini P K. Dobra. Mm.
Poczuciem mlekkości.
O, rzeczywiście, szkieleton. Toni szkieletoni. Albo ten. Szkielet versus szkielet. Zdążymy, zdążymy, zdążymy. Tak. Nice. Oczywiście. No dobra, chyba w dzisiejszym odcinku nie nadrobimy. Nie dojdziemy do następnej areny, bo jak widzicie, za trudno jest. Za trudno. Oczywiście, dziewięćset dziewięćdziesiąt pucharków. Postaram się dobić do następnej areny, żebyście mieli już na następny odcinek.
Właściciel marki Meble Wójcik.
Zobaczymy, czy ktoś tu hmm, będzie, chociaż... No, teraz tutaj gram. Ale dobra, więc... Y, sorry. Więc y, do następnego odcinka y, łapkujcie, komentujcie, komen y, subskrybujcie. Więc pa.